Witam. Dziś opowiem Wam o starożytnej Grecji. Dzięki swym osiągnięciom w dziedzinie wojskowości, filozofii, nauki i sztuki, kultura grecka wywarła bardzo duży wpływ na cywilizację europejską. Od 3100 roku przed naszą erą na terenie starożytnej Grecji rozwijała się kultura egejska, którą dzielimy na trzy obszary. Na Cykladach kultura cykladzka, na Krecie kultura minojska, zaś w Grecji kontynentalnej kultura helladzka i mykeńska. Od 2000 roku przed naszą erą przyspieszył rozwój kultury mykeńskiej. Nie było tam żadnych konfliktów wewnętrznych, rozkwitała współpraca z Egiptem i Lewantem, rozwijała się architektura, nastąpił rozwój sztuki i rzemiosła. Około 1450 roku przed naszą erą Kreta została jednak zaatakowana przez najeźdźców z Grecji właściwej i podbita. Zburzono prawie wszystkie pałace, oprócz tego w stolicy, Knossos. Tak prawdopodobnie wyglądał. Od 1700 roku przed naszą erą intensywnie rozwijała się kultura mykeńska. Jej przedstawiciele zajmowali się handlem z innymi cywilizacjami basenu Morza Śródziemnego, zakładali kolonie w Azji Mniejszej, byli także pod silnym wpływem kultury minojskiej. Cywilizacja mykeńska upadła około 1100 roku przed naszą erą. Po niej nastąpiło 300 lat, z których pochodzi bardzo niewiele źródeł historycznych i niewiele wiemy o tych stuleciach. Nazywamy je wiekami ciemnymi. Kolejnym etapem w rozwoju starożytnej Grecji jest okres archaiczny, który trwał od 800 do 470 roku przed naszą erą. W tym okresie Grecy używali już własnego alfabetu, tworzyli państwa miasta, czyli polis, czcili bóstwa takie jak Zeus, Atena czy Afrodyta. Korzystali także z wyroczni, miejsc, gdzie bogowie przepowiadali przyszłość i wyrażali swoje opinie poprzez kapłanów. W trakcie okresu archaicznego, od VIII do VI wieku przed naszą erą, miał także miejsce proces nazywany Wielką Kolonizacją. Polegał on na zakładaniu kolonii w basenie Morza Śródziemnego przez greckie polis. Hellenowie założyli wiele kolonii na wybrzeżach Morza Czarnego, na Sycylii, w południowej Italii, w Dalmacji. Powstały też nieliczne osady na wybrzeżach dzisiejszej Francji i Hiszpanii. W okresie archaicznym spośród greckich państw miast szczególne znaczenie zyskały dwa polis – Sparta i Ateny. Pierwsza z nich stopniowo przejęła kontrolę nad większością Peloponezu. Peloponez to ten półwysep.
Dzięki swojej przewadze militarnej. Spartanie byli wychowywani w sposób bardzo surowy, dzięki czemu stawali się najlepszymi żołnierzami w Helladzie. Ateny zaś były państwem miastem, które zajmowało stosunkowo duży obszar w porównaniu do innych polis. Całą Attykę. Attyka to ten obszar. Narodziła się tam także demokracja. Pod koniec V wieku przed naszą erą z inicjatywy Kleistenesa. Wolni mężczyźni w wieku od 20 lat wzwyż wybierali dowódców armii i głosowali za lub przeciw na decyzję wagi państwowej. Na początku V wieku przed naszą erą greckie polis stanęły przed zagrożeniem ze strony Imperium Perskiego, które po podboju greckich państw miast na zachodnim wybrzeżu Azji Mniejszej chciało uzależnić od siebie Greków. Helleńskie polis obroniły się przed Persami w bitwach pod Maratonem w 490 roku przed naszą erą, pod Salaminą w 480 i Platejami w 479. Tę drugą datę uznajemy za początek okresu klasycznego, który będzie trwał do 323 roku przed naszą erą. Po tych zwycięstwach Ateńczycy założyli Związek Morski, sojusz polis nadmorskich i wyspiarskich kontynuujący wojnę z Persją. Związek działał bardzo efektywnie, krok po kroku usuwając Persów z Europy i dominując na morzu. Ateny rosły w siłę, co nie podobało się Sparcie i doprowadziło do dwóch wojen peloponeskich. Pierwsza trwała od 460 do 445 roku przed naszą erą, a druga od 431 do 404 roku przed naszą erą. Pierwsza nie zmieniła układu sił, ale w drugiej Spartanie zwyciężyli i przejęli hegemonię nad Grecją. Nie potrafili oni jednak kontrolować efektywnie greckich polis. Przez kolejne lata Sparta straciła swoją silną pozycję na rzecz Teb. Hegemonia tebańska także nie trwała jednak długo. Kolejnym państwem dominującym nad resztą Grecji miało zostać dopiero Królestwo Macedonii, kiedy Filip II pokonał wojska ateńsko-tebańskie pod Cheroneą w 338 roku przed naszą erą. Jeżeli omawiamy historię starożytnej Grecji, warto także wspomnieć, że właśnie tam narodziły się Igrzyska Olimpijskie. Od 776 roku przed naszą erą co 4 lata atleci z helleńskich polis przybywali do Olimpii na Peloponezie, aby ku czci Zeusa rywalizować ze sobą o miano najlepszego sportowca w danej dyscyplinie. Rozgrywano zawody w biegach, wyścigach konnych, wyścigach rydwanów, wyścigach hoplitów, boksie, zapasach, pankrationie. Pankration był połączeniem boksu i zapasów. I pięcioboju, który składa się z zapasów, biegu na 200 metrów, skoku w dal, rzucie oszczepem i rzucie dyskiem. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę.